Cześć! Ostatnio było tu już Audi z epoki, jak to się mówi, a mianowicie kabriolet, a dzisiaj zapraszam Was na seans uzupełniający, a mianowicie na prezentację Audi Quattro po kilku ulepszeniach.
Cześć, jestem Darek. Przyjechałem do Was dzisiaj Audi Coupé Quattro z 93 roku. Bazowo silnik 2.3, 10 zaworów, o mocy 133 koni. Tylko ładny dźwięk, nic więcej. Przebieg auta to jest teraz aktualnie 350 parę tysięcy kilometrów. Samochód, jakby to powiedzieć, było od zawsze od dziecka moim marzeniem, ponieważ mój sąsiad, ja mając 12-11 lat, mój sąsiad miał taką właśnie quattrówę i gdzieś w człowieku zaiskrzyło tak mocno, że trzeba było takie coś poszukać w wieku dorosłym, zrobić prawo jazdy, kupić i budować coś swojego. Coś nieoryginalnego, nietypowego, bo życie jest za krótkie, żeby jeździć serią. Wiadomo, w aucie zostało przeprowadzone szereg modyfikacji, jakim jest swap silnika, swap hamulców, zmienione zawieszenie na cały poliuretan, kołyski aluminiowe. Hamulce, jak widać, z przodu są troszkę większe. Mamy tutaj tarczę z Mercedesa 330 mm AMG, do tego zacisk Brembo Alfa Romeo 166, tył jeszcze seria. Na razie to względnie hamuje. Przód auta to jak widać zderzak V6 S2 z dokładką DTM-a, halogeny kierunkowskazy przyciemniane folią, Bixenon, grill i kratki w zderzaku wykonane własnoręcznie, tak zwany custom. Mały głodek, bo lubi mało jeść. Jeżeli chodzi o bok, auto zakupiłem z modyfikacjami takimi jak te progi czy usunięte boczne listwy, z tym, że to było zrobione w Szwajcarii, bo ja to auto mam 8 lat, kupiłem je sprowadzone ze Szwajcarii i po prostu tam zrobili wszystko na szpachle ponad centymetr grubości. Przy odbudowie szpachla całkowicie została odkuta, profile 2 mm zostały wspawane, na końcu cynowanie, żeby to było trwalsze i bardziej elastyczne, żeby to później na wykończeniach nie pękało. Felgi podróba S-Line'a 17 cali.
Dodam jeszcze, że chciałem porównać cenę za OC, jaką Darek płaci za to auto, do ceny w Mubi, jak zwykle, więc poprosiłem Darka o zdjęcie polisy z ceną. I w odpowiedzi dostałem te dwa zrzuty z telefonu. Okazało się, że Darek jest teraz za granicą, nie ma dostępu do polisy, ale nie chciał mnie zostawić bez wyceny, więc wycenił mi swoje auto w Mubi. No ale pomyślałem, okej, no to jest zabawne, ale też na swój sposób pouczające. Popatrzcie, każdy z nas jest inny, każdy uzyskuje inną cenę. Zobaczcie, jak ubezpieczyciele wycenili mnie. Tak gdybym ja był właścicielem tego samochodu, wbiłem swoje dane auta i wyszło na to, że dla mnie to samo ubezpieczenie będzie kosztowało więcej.
I naprawdę nie wiem dlaczego. Może myślą, że w tym wieku ludzie już ledwo widzą i taki 45-latek jak ja to już zagrożenie życia. <laughs> Naprawdę nie wiem. Ale wniosek z tego jest taki. Każdy z nas ma swój profil ryzyka. Dla każdego auta ten profil może być obliczany zupełnie inaczej, więc jedynie sprawdzając wycenę swojego auta w mubi.pl/Zachar możesz sprawdzić, jak bardzo jesteście ze swoim autem ryzykowną parą. A jak się okaże, że nie, to odejmiecie jeszcze 150 zł cashback i będziecie mieli cenę nie do pobicia. Zapraszam, link w opisie.
Jeżeli chodzi o tył, tył to wydech Audi S1, 2018 rok, lampy pomalowane specjalną miksturą mojego lakiernika, że tak powiem, które naprawdę wyglądają bardzo podobnie do oryginalnych lamp Tressera. Czarny znaczek, lakiernik mój znajomy z pracy, gdzie dziękuję właśnie jemu i mojemu szefowi Grzegorzowi Knorowi za udostępnienie miejsca na odbudowę tego auta w sumie na kilkaset godzin, bo to nie było łatwe zadanie całkowicie rozebrać i to poskładać wszystko na nowych gratach. Auto zostało, tak jak mówię, kompletnie odbudowane od spodu, wszystkie nowe przewody, elementy zawieszenia, układu kierowniczego, paliwowe przewody też są nowe. W sumie od spodu to lepiej chyba wygląda jak od góry. Samochód nabyłem w 2013 roku, ponieważ moja pierwsza Audi Coupé, ale niestety ośka wyzionęła ducha. Już nie było sensu jej reanimować. Po prostu trafiła się okazja na zakup tego egzemplarza za 8 lat temu śmieszny pieniądz, bo to było w granicach 5000 zł, ale tak jak mówię, tutaj był dosłownie wieś tuning, wlot na masce Lancer Evo 9, wszędzie laminaty, szpachle i te inne rzeczy. Wziąłem go ze względu na to właśnie, żeby to uratować, tak? Mało jest tych egzemplarzy już na drodze, tak więc coś zaiskrzyło i po prostu pojechałem po nią od tamtej pory. No zmieniło się bardzo dużo. W sumie wszystko się zmieniło, oprócz wnętrza niestety, ale to jest temat rzeka na razie. Co do zakupu jeszcze, co mnie kierowało? No tutaj wiadomo, napęd quattro, tak? No, legenda z blokadą dyferencjału, która też jest troszkę zmieniona, nie wyłącza się przy 40 na godzinę, tylko ponad 60, ale to jest tylko na zimę, żeby się tak pobawić bardziej gdzieś tam po serpentynkach górskich. Po roku, w sumie po półtorej roku od zakupu pojawiały się pierwsze pęknięcia w miejscach, gdzie zostały usunięte w Szwajcarii listwy boczne. Przy okazji kolega lekko przetarł mi ten samochód. Oddałem auto do znajomego lakiernika. Auto było u niego ponad 8 miesięcy.
Ja nie miałem wglądu na to, jak ten samochód jest po prostu wykonywana praca, bo pracuję za granicą, a przyjeżdżając do Polski widocznie musiał się pan bardzo śpieszyć, że go cisłem już z terminem, bo po kolejnych kilku miesiącach, jak auto stało w Polsce w garażu, przyjechałem na urlop, otworzyłem garaż i po prostu nogi się ugięły. Klar razem z bazą schodził aż z warstwami podkładu. Widocznie za szybko było suszone albo jakieś inne tam powody były tego wszystkiego. Po czym no, nie dogadałem się zbytnio z panem, ale temat może pomińmy. Niedawno samochód, tak jak mówię, przeszedł gruntowną odbudowę. Zmieniony został kolor z szafranowego na Nardo Grey z Audi RS7. Myślę, że w miarę się wpasowuje w całe te tło, nie wygląda najgorzej. Jeszcze przedwczoraj mój przyjaciel Krzysztof Bator założył tutaj powłokę ceramiczną. Naprawdę przyłożył się chłopak, za co mu też serdecznie dziękuję. Pod maską tutaj mamy jeszcze, jak wiadomo, niedokończone, bo takie projekty to jest never ending story. Znajduje się silnik o pojemności czajnika 1.8, ale turbo z Audi A4 B5. Silnik został sprowadzony tak samo z Niemiec, z przebiegiem 180 tysięcy kilometrów, udokumentowanym oczywiście. Jakie modyfikacje zostały zrobione w silniku? Bazowo 150 koni AEB. Cewki tutaj są z TFSI, razem wyrzucony moduł zapłonu, za co dziękuję Vigo Custom. Turbo hybryda z wirnikiem kompresji K0464, no potencjał ponad 340-350 koni, wtryski SAP, regulator 4 bary, twardy dolot, centralny intercooler, downpipe 2,75 cala, wszystkie swap elektryki, modyfikacje, wszystko robiłem tutaj sam. Ostatnimi czasy jeszcze niedawno dorzucałem klimatyzację, tak samo za 4, dlatego jeszcze to nie jest wszystko tutaj tak, jak ma być, niestety. Jeżeli chodzi o strojenie, samochód posiada tak zwaną świnkę DET3 sterownik, który oszukuje jakby parametry oryginalnego sterownika. Sterownik tutaj mamy AJL, jeżeli chodzi o EQ silnika, 180 bazowo, to jest takie wyjściowa moc moja. Aktualnie na tym setupie auto ma Na żywotnym setupie powiedzmy, bo generowała ona większą moc, ale z tym, że jeżdżę trasy z dziećmi, nie chciałbym, żeby sobie jakiś tłok wyszedł na spacer w czasie jazdy. Generuje 256 koni i 370 momentu, co naprawdę jest już przyjemne w porównaniu do tego, co było, tak? Jeżeli chodzi o komorę dalej silnika, zostały pousuwane wszystkie zbędne jakieś tam rzeczy. Sorry za obudowę akumulatora. To tak na wszelki wypadek izolacja termiczna, akumulator będzie znajdował się albo w lewej części tutaj komory, albo zostanie po prostu przeniesiony do bagażnika. Zimny dolot, puszka piwa, termika oczywiście od środka, dolot zimnego powietrza, żeby tam coś było chłodniej. Dodatkowo w samochodzie została zainstalowana sonda szerokopasmowa razem z wskaźnikiem AFR, czyli skład mieszanki spalin, i czujnikiem temperatury, ponieważ samochód, tak jak mówiłem, stroiłem sam, a to są dwa niezbędne parametry do tego, żeby po prostu czegoś nie uwalić, tak? Mi się wydaje, że no jak na pierwsze moje takie modyfikacje, to jestem naprawdę zadowolony, tym bardziej, że setup już ma przejechane 15 tysięcy kilometrów. Nic się nie dzieje, oprócz jednego spalonego sprzęgła, które nie wytrzymało. Za wszystkie graty i dobór w częściach dziękuję firmie fmig.pl. Naprawdę dają radę chłopaki. Jeżeli chodzi o część zabudowy przedniej, to też będzie w niedługim czasie zmieniane, ponieważ parę dni w sumie wcześniej była montowana tutaj klimatyzacja. Nie zdążyłem już tego poskładać, no ale chłodzi, przynajmniej się w miarę przyjemnie jedzie, bo bez klimy to już nie w tych czasach. Tym bardziej z dzieciakami, bo auto jest, jak to mówię, rodzinne, na rodzinne wypady, ale spokojnie, walizka, wózek dziecięcy się mieści, tak więc nie ma tragedii. No jeżeli chodzi o dalej napęd, napęd został konkretnie tak samo zregenerowany. Wszystkie półosie, przeguby, gumy, uszczelniacze, sprzęgło drugie, wszystko jest tutaj nowe, tak? Sprzęgło jest wzmacniane, obite kevlarem, docisk wzmocniony, tam 300 koni, 400 newtów to gwarancję na to dają. Jeżeli chodzi jeszcze o napęd, jedyne co nie zostało jeszcze zrobione, to nie był jeszcze regenerowany wał, który zaczyna mieć już lekkie drgania powyżej prędkości 180 na godzinę, już czuć po prostu te bicie na budzie, ale to jest temat na zimę, wyjąć, oddać, niech to zrobi ktoś, kto ma sprzęt do tego i będzie, jeżeli chodzi o napęd, od podstaw zrobiony. Ewentualnie myślę nad zmianą jeszcze skrzyni z 5 biegów na 6, ale to To jeszcze niewyjaśniona kwestia, ja mam za dużo pomysłów w głowie jak na ten moment. Bagażnik. Bagażnik, tak jak cała reszta tapicerki, robiona na szybko przeze mnie, gdzie to nie jest w ogóle moja specjalizacja, ani w ogóle nie na moje nerwy, że tak powiem. Co jest w bagażniku? W bagażniku znajduje się dosyć jakościowy sprzęt grający. Gladen SQX 12, wzmacniacz Phase Evolution Opus 150.4, już taki, że powiem, dinozaur na rynku. Jeżeli chodzi o wnętrze, zostało maksymalnie wytłumione matami, pijankami serii premium z firmy CTK, które ufundowała na ten projekt firma Prospectrum Car, która angażowała się w dobór sprzętu, w strojenie tego grania, za co też serdecznie dziękuję. I może nie w długim czasie będzie opcja tego, żeby to oni się zajęli komorą bagażnika i gdzieś tam zabudowami, bo i nie mieli kiedyś na to chłopaki czasu, a no moje takie zdolności, jeżeli chodzi o tapicerstwo, to jest lipne, ja tam wolę mechanikę i smary, tak? Do bagażnika każdy mówi, że to jak coupé dwudrzwiowe i rodzinne auto. Wchodzi wózek dziecięcy, torba podróżna, można jechać z dzieciakami dwójką w sumie na wakacje bez żadnego problemu. Jeżeli byście chcieli odsłuchać, zaraz możemy kawałek jakiś puścić, zobaczycie, jak to tam gra. Jeżeli chodzi o tylną komorę, to jeszcze nie została przyciemniona tylna szyba, co też mam zamiar w niedługim okresie czasu zrobić.
Here. No refuge, no respite, and no sanctuary here.
Jeżeli chodzi o wnętrze, wnętrze w tym samochodzie wymaga już gruntownego remontu ze względu na wiek i przebieg oczywiście tego samochodu. 30 lat jednak ugryzł ząb czasu go. Fotele chciałbym zostawić takie, jakie są, no, odbudować, odrestaurować od podstaw, zakupić nowe, niepołamane boczki. Te obszycia, jak widać, to robiłem sam, ponieważ oryginalny materiał odchodził. Na szybko coś przy składaniu trzeba było tutaj wrzucić, tak samo podsufitka, obicie słupków i tak dalej. Wnętrze. Tutaj zostały oprócz trzech oryginalnych zegarów, które były w tej wersji, mamy dorzucone dwa zegary właśnie: skład mieszanki, temperatura spalin, launch control, aktywacja. Samochód posiada manualną klimatyzację, jest zamontowany, podobno ładnie to wygląda, zegar Barbustu, nawet skalą przypominającą dosłownie oryginał. Na środku znajduje się zamontowany tablet, który jest głównym w sumie źródłem dźwięku w tym samochodzie. Przy okazji tam gogle, Janosik, inne sprawy. W słupkach znajdują się tweetery Z marki Audiosystema. Cały w ogóle komplet wraz z wooferami w drzwiach i zwrotnicami z tyłu to jest Audiosystem HX165 Face pierwszej edycji, które no, dają ładne źródło dźwięku. Jednostka sterująca to jest Pioneer DH 88 RS2. Stary wyjadacz, naprawdę jakościowo dobre radyjko, nawet w miarę fajne wkomponujące się wnętrze tego auta. Kierownica trójramienna, która została lekko z dołem ścięta, ponieważ haczyła o kolana. Zrobione bicepsy, obszyta na nowo. Ładnie to wygląda. Tak jak mówię, tunel i konsola razem z boczkami w przyszłym być może roku zostanie całe wszystko wyflokowane. Reszta elementów zakupię nowe, będzie się obszywało, ale to już zostawiam środek wtedy chłopakom z Prospectrum Car. Powiedzieli, że się tym zajmą, za co im dziękuję już teraz. Zobaczymy efekty pracy być może już w przyszłym roku. Jeżeli jest coupé, dwójka dzieci i brak tylnych drzwi, to nie możemy mówić tutaj o funkcjonalności, ale dla chcącego nic trudnego, prawda? Tak więc idzie żyć, idzie przeżyć, idzie jeździć z rodziną bez problemu, a przy tym od razu jest fan. Mój syn na przykład ma fan z tego, jak turbo tutaj pracuje, to u niego na twarzy pojawia się od razu uśmiech i to jest dla mnie no miłe. Jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy, jedyną rzeczą, którą żałuję, to jest danie całego układu napędowego na sztywno, czyli poliuretan i aluminiowe tuleje, z tego względu, że podczas właśnie miejskiej jazdy przy odpuszczaniu gazu nie mamy żadnych miejsc, gdzie by te drgania były tłumione i wszystko przenosi się na budę. Ale kto to wiedział? Jeżeli chodzi o napęd, jak dla mnie, jedni mówią, że jak jest silnik na zderzaku, no to auto się nie prowadzi, ale jeszcze ten model z tym podziałem mocy napędu robi fajne wrażenie. Auto się słucha, jest na zawieszeniu Eibacha Prokita, słucha się w zakrętach, można śmiało sobie poginać. Nie jest gdzieś tam też mega sztywne, wiadomo, lekki komforcik gdzieś tam musi jeszcze być, zostać, może człowiek się starzeje, kto to wie. Jeżeli lata się autostradowo do prędkości powiedzmy 130-140, nie używając dużo gazu, potrafimy się zmieścić między 10-11 litrów śmiało. Jeżeli używamy już boostu i chcemy podenerwować nowe auta, ze spalaniem myślę 17-18 litrów możemy się śmiało liczyć. W zależności ile dmuchamy. Tutaj jest na razie tam 1,3, 1,4 bara do ładowania.
Można dmuchnąć 1.7, ale jeszcze silnik nie jest do tego przystosowany. Kwestia czasu. Dźwięk. Układ wydechowy został wyspawany przeze mnie. Wydaje mi się, że jak na pierwszy custom własny, handmade, jak to mówią, nie jest źle, nie jest głośno. Tym bardziej, że jest tylko tłumik końcowy. Japoński układ Katanima, dźwięk turbinki. Wydaje mi się, że jest całkiem ok. Nie słychać tak, żeby nie wiadomo co tutaj tukło, pukło. Mimo racji wieku ma coś prawo zaskrzeczeć, zapiszczeć, ale i tak wytłumienie w tym aucie na matach od Prospectrum Car naprawdę robi robotę. Autostradowo, jak jest wszystko pozamykane, oprócz świstu starych uszczelek nic nie słychać. Ja tam jestem zadowolony z tego auta, spełniło się jakieś tam moje marzenie, tym bardziej przeze mnie budowane, tak? Osoby z zewnątrz pomagały, podpowiadały ile mogły, ale tak naprawdę oprócz teraz tapicerki i blacharstwa, lakiernictwa, samochód jest w 100% budowany przeze mnie. Od A do Z, mechanika, wydechy, hamulce, moc, elektronika, elektryka, car audio. Wszystko staram się robić tutaj samemu, bo później to najbardziej cieszy i jak ktoś mówi, że kawał dobrej roboty, to człowieka to po prostu napędza i pcha do dalszego działania w tą stronę. Jeżeli chodzi o koszta takiego auta, na pewno koszta, jeżeli robi się samemu, to jest 50% mniej tego, co by się wydało, jakby to miały robić inne firmy. Mówiąc tutaj, tak jak ten samochód był robiony na niemieckim warsztacie u mnie, gdzie ja pracuję, to lakiernik wydłubał tutaj ponad 100 godzin, roboczo godzin, gdzie jedna robocza godzina z podatkiem kosztuje w granicach 90 euro, tak więc można to sobie łatwo policzyć, ile to jest pieniędzy za granicą. No ale to było zrobione naprawdę z podejściem, z pasji, z serducha. Tak samo dziękuję swojemu szefowi za to, ile czasu poświęcił na szukanie niektórych elementów do tego auta, bo każdy myśli, że to takie hop siup, a wcale tak już nie jest. Jeżeli chodzi o koszta budowy Samemu, że tak powiem. Wytłumienie wraz z systemem car audio takiej jakości z kablami, z matami, tak jak mówię, wygłuszeniami, tym wszystkim, to jest koszt na pewno w tamtych czasach, jak ja to kupowałem, to jest na pewno w granicach 15 tysięcy złotych. Silnik, modyfikacje silnika, odbudowę zawieszenia przez ostatni rok czasu grubo ponad 20 tysięcy. Żeby żona nie widziała, to się wytnie. Lakiernictwo. Tutaj akurat dzięki swojemu szefowi tyle co koszty materiałów i koszt zderzaka po niefortunnym spotkaniu na autostradzie z zającem, gdzie po odmalowaniu całego auta 2 miesiące później na trasie wyskoczył zając i trzeba było znowu malować błotnik razem ze zderzakiem. A kto ma takie coupé albo kiedyś miał, albo rozeznaje się w temacie, wie, ile kosztuje taki nowy zderzak. To nie są tanie rzeczy. Zostało wnętrze, które też oscyluje w granicach 15-20 tysięcy złotych za konkretne obszycie i zrobienie roboty. Spokojnie można myśleć nad tym, żeby mieć w granicach 70 tysięcy złotych, jeżeli robi się samemu, wolnej gotówki. Tutaj wiadomo, nie szło to nic naraz. Auto było robione etapami. Jeżeli ktoś ma pasję, czas, chęci na taki samochód, który wiadomo, z biegiem czasu zawsze coś gdzieś wyjdzie, to wydaje mi się, że to jest fajna opcja na klasyka, który daje frajdę z jazdy mega, a do tego jest w miarę stosunek jakości do budżetu, myślę, że jest ok. Tak na zakończenie chciałbym podziękować Zacharowi za zaproszenie do programu. Oczywiście w opisie filmu będzie link do fanpage'a, który prowadzę z budowy tej oto babki. Serdecznie zapraszam do polubienia. Ewentualnie jak ktoś by miał jakieś tam graty niepotrzebne, to można zostawić komentarz pod filmem. Chętnie przygarnę w ramach zakupu jakieś elementy. Wiadomo, tego już nie ma. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Trzymajcie się, cześć!